Cześć Wam wszystkim. Znów się zapędziłem na autohandle. Przyjechałem tu głównie, żeby Wam pokazać Exeo. Tu ma leciutką rysę do spolerowania na zderzaku, jakieś drobne zarysowania, alufelgi, ładne opony, tarcze, klocki, tył są w porządku. Środek wygląda na zadbany, skrzynia szóstka w manualu, przednie tarcze, klocki, tarcze mają leciutki rant, klocki są jeszcze w porządku. Dlaczego Wam nagrywam to Exeo? Ponieważ często pytaliście mnie o Audi w komentarzach z silnikiem 1.8 Turbo. Niestety takich Audi na handlach jest bardzo mało. Przynajmniej ja nie spotykam. Jeżeli już, to pojawiają się w ogłoszeniach i są bardzo drogie. W stosunku do tego Exeo, który ma płytę podłogową Audi, który ma skrzynię Audi i pancerny silnik, tak jak twierdzicie, 150 koni, 1.8 turbo, który pamięta jeszcze czasy A3 Audi TT z lat 9-8. Uważam, że jest to dobry wybór i dobra alternatywa dla takiego Audi z tym samym silnikiem. Tym bardziej, że auto rocznikowo jest młodsze od Audi. W Audicach też, o ile dobrze pamiętam, mogę się teraz mylić, chyba do 2008 roku kładli te silniki, później już nie. A w Exeo, z tego co pamiętam, kładli je do 2010. 3999, rok 9, w benzynie, w manualu 1.8, 214 przylatane, 150 koni, 9, 21 przegląd. Tu macie listę wyposażenia. Myślę, że cena jest jeszcze do jakiejś drobnej negocjacji. Liczyłem na to, że Wam nagram go w środku, pokażę, ale jest tutaj dwóch właścicieli, jeden w tej chwili gdzieś pojechał i właściciel twierdzi, że nie ma kluczyków do niego, że tamten drugi wspólnik ma wszystkie kluczyki do aut i zaproponował, żebym przyjechał może jutro albo pojutrze. Być może, że zapiszę sobie numer telefonu tutaj do handlarza i podjadę na tyle, ile będę mógł. Otworzymy maskę, zobaczymy w środku, odpalę samochód, ale nie obiecuję, czy to zrobię. Także tu macie zamiennik z roku 2009 dla Audi z pancernym silnikiem 1.8 turbo. Tak jak większość z Was twierdzi, że jest to pancerny silnik. Ja nie miałem styczności z takim silnikiem. Słyszałem też dobre opinie o nim. Można go podrasować, podciągnąć moc.
Lajkuj, komentuj, udostępniaj. Pamiętaj o lajku, to pomaga w rozwinięciu się kanału. Jest sporo subskrybentów, a lajków mimo wszystko pod filmikami jest mało. Do następnego nagranka, pozdro Nygus.